Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o pierwszym darmowym skinie z okazji Festiwalu Zimy. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, która ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału, a ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Festiwal Zimy, jak dobrze wiecie, rozpoczyna się już dokładnie 15, maksymalnie 18 grudnia po aktualizacji 15.10. Pamiętajcie, że dokładna data jest zależna tylko i wyłącznie od tego, kiedy twórcy gry postanowią wprowadzić nową aktualizację o wcześniej wspomnianych numerach, ponieważ to właśnie po niej do gry Fortnite zostanie wprowadzone nowe wydarzenie o nazwie Festiwal Zimy. Kilka dni temu leakerzy dali nam znać o kilku ciekawych nowościach, które będą dotyczyły właśnie tego oto wydarzenia. I na kanale Miigao pojawił się osobny materiał, który był temu poświęcony. Jednakże w tym wszystkim pojawiła się dość ciekawa rzecz, która może podpowiadać nam o pierwszym darmowym skinie za prezenty. Ale zanim do tego przejdziemy, to dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, to do gry na 100% zostaną wprowadzone prezenty. Jest to tak jakby odnowiona forma standardowych wyzwań przygotowana właśnie na święta. Każdy gracz po wejściu do gry codziennie będzie mógł otwierać jeden prezent, w którym znajdują się jakieś specjalne przedmioty. Mogą być to lotnie, kilofy, malowania do broni, emotki, graffiti i co najlepsze darmowe skiny, które możecie tam zdobyć. W tamtym roku na przykład do zdobycia były dwie darmowe skórki i była to damska wersja skina mamuta oraz choinka. W tym roku twórcy gry też dodadzą do zdobycia skórki za darmo, jednakże nie wiemy do końca, ile ich tam będzie. Na pewno jednak będzie to jedna skórka i będzie to ten skin, którego widzicie teraz w tle. Jak widać, będzie to zwykła skórka bałwanka, którego na 99% będziecie mogli zdobyć za darmo w prezentach. Pamiętajcie, że wiadomość ta nie jest do końca potwierdzona, ponieważ jak dobrze wiecie, twórcy gry w każdej chwili mogą zmienić darmowego skina. Wstępnie jednak według większości to właśnie ten skin ma być jednym z darmowych skinów dla dosłownie każdego gracza. Oczywiście dla każdego, kto wejdzie do gry podczas festiwalu zimy i postanowi otworzyć prezenty. Prezenty dla każdego będą takie same, jednakże każdy będzie miał inną nagrodę w danym prezencie. Nagrody końcowo wszystkie będzie miał każdy takie sam, jednakże w każdym prezencie jest tak jakby randomowa nagroda. Co do samej skórki, to poza tym, że będzie on darmowym skinem, którego będzie można zdobyć, to będzie on NPC-tem, czyli pojawi się on na mapie jako postać i będzie można wykonywać dla niego jakieś specjalne zadania. Tak więc będzie to dokładnie to samo, co obecnie znajduje się już w grze, tylko po prostu będzie inną postacią. Jak podaje nam Lunakis na swoim Twitterze, będziemy mogli go spotkać na tej wielkiej górze w dolnej części mapy.
Będzie to jedyne miejsce, w którym będziemy mogli go spotkać i wykonać dla niego jakieś specjalne wyzwania. Chciałbym tutaj jeszcze rozwinąć temat, który może dla większości nie jest za bardzo znany. Chodzi tutaj mniej więcej o śnieg na mapie, mgłę oraz różne dekoracje, które będzie można znaleźć w gierce. Wszystko to zostanie wprowadzone do gry wraz z najnowszą aktualizacją o numerach 15.10. Obecnie nie mamy na co liczyć, a tylko dlatego, że do takich oficjalnych świąt zostało jeszcze dokładnie 13 dni. W tamtym roku wydarzenie zostało wprowadzone 18 grudnia i zniknęło z gry, jak się nie mylę, 1 lub 2 stycznia już nowego roku. Śnieg z mapy zostanie również usunięty po nowym roku w nowej aktualizacji 15.20, która trafi do gry 5, maksymalnie 7 stycznia. Taka mała ciekawostka, to w Fortnite już w ten weekend odbędzie się jeden z większych turniejów, który znajduje się w zakładce rywalizacji. Tam możecie sprawdzić godziny oraz ogólne nagrody za branie w nim udziału. Krótko mówiąc, możecie zdobyć tam graffiti oraz nawet nagrody pieniężne, jednakże wszystkie dokładne informacje znajdziecie w tej oto zakładce. Obecnie nie wiemy za dużo odnośnie całego wydarzenia poza wyciekami, które pojawiły się w plikach gry. To, co do tej pory znamy, to tylko mała część tego, co ogólnie pojawi się w grze i to, co będziemy mogli zobaczyć. Obecnie jednak musimy poczekać na aktualizację 15.10, która wprowadzi wszystkie nowości oraz całe wydarzenie do gry. A dla tych, co jeszcze nie wiedzą, to tego samego dnia, co pojawi się nowa aktualizacja, na kanale Miigao prawdopodobnie odbędzie się specjalny live. Live ten rozpocznie się godzinę przed aktualizacją i pokażę wam wszystkie nowości oraz zmiany, które ona wprowadzi. A jeżeli ktoś z was chce się czegoś więcej dowiedzieć na temat świąt, pierwszych wycieków i tak dalej, to na kanale Miigao w ostatnim czasie pojawiło się kilka specjalnych odcinków. Jak się nie mylę, w ostatnim czasie były one 3 i do każdego znajdziecie link teraz w opisie oraz w prawym górnym rogu tego oto odcinka. Głównie omówiłem w nich działanie prezentów, nowe zakładki, interfejs i kilka innych ciekawych rzeczy, które na pewno was zaciekawią. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące pierwszego darmowego skina. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje odnośnie darmowego skina w sezonie 5. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, czy według was ta skórka będzie darmową skórką w prezentach. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!